Witam, tutaj Paker z PAKER Team, pierwszego w Polsce teamu mapowego, który tworzy mapy do kam. Dzisiaj mam zaszczyt i przyjemność pokazać Wam najnowszą wersję, jeszcze beta naszej ukochanej gierki oznaczonym, oznaczoną numerkiem pięćdziesiąt pięćdziesiąt siedem. Jest to na dzień dzisiejszy najnowsza wersja, dostępna tylko i wyłącznie dla beta testerów, jako że PAKER Team bardzo mocno współpracuje z Lewinem, twórcy nowego, odświeżonego Kama. No i dlatego mamy przyjemność zobaczyć, co też nasz ukochany Lewin i jego team zrobił. Zatem zobaczmy. Weźmiemy opcję. Tutaj wpierw sobie odgłosy wyłączymy. Dobrze. Mamy, jak tu widzimy, grę przetłumaczoną na kilkadziesiąt języków. Mamy do dyspozycji prędkość przewijania, rozdzielczość, autozapis, odgłosy i grafikę. Tutaj jakość, jakość cieni ustawiono mam na wysoką. Jasność możemy sobie konfigurować, jakie odgłosy. Można sobie zrobić tryb pełnoekranowy. OK. Przechodzimy do edytora map. Weźmy sobie, stwórz nową mapę o rozdzielczości dwieście pięćdziesiąt sześć na dwieście pięćdziesiąt sześć. Ładowanie przebiega bardzo szybko. I już mamy nową mapę. Za pomocą e, scrolla na myszce możemy zmieniać sobie e, tutaj, e, przybliżać i oddalać ekran. Mamy tutaj edycję terenu, planowane osady, skrypty wizualne, skrypt, skryptowanie globalne i menu. Zacznijmy od tego pierwszego. Tutaj już widzimy pędzle, które w końcu normalnie działają. Za pomocą tego suwaczka możemy sobie zmieniać ich wielkość. Bardzo fajnie i wszystko ładnie działa. Bardzo się przyda PAKER Team. Będziemy mogli robić jeszcze lepsze mapy. Tutaj brush size też ładnie działa. Jak widać, też się przyda. Tutaj jeszcze mamy tilesy, możemy osobne tilesy kłaść, ale to już mieliśmy w poprzedniej wersji. Tutaj mamy zakładkę Object i muszę Wam powiedzieć o pierwszej miłej zmianie, która zaskoczyła nas wszystkich. Jest to odnalezienie przez bodajże Kroma nowego obiektu, jakim jest taki fajny krzaczek. Wiem, że to nie krzaczek, ale ja to nazywam krzaczkiem. Dobrze. Tutaj mamy copy paste terenu. Jeszcze chyba to nie działa. Następna zakładka, mamy tutaj stawianie budynków, jak widzicie. Tutaj stawianie jednostek. Następna zakładka, tu już jest bardzo rozbudowana. Mamy jeszcze nieprzetłumaczone skrypty. Możemy sobie zaznaczyć dla jakiego gracza. Warunki chyba wygranej. Tutaj mamy blokowanie poszczególnych budynków dla określonego gracza. Tutaj mamy blokowanie, e, blokowanie, zaciąłem się, blokowanie <laughs> handlu poszczególnymi zasobami. No i mamy w końcu Reval Fog, czyli odległość widzenia początkową. Jak zaczynamy. Możemy sobie zmienić tutaj. Tutaj mamy Alliance, czyli wybór e, teamów. Player Types. Jeszcze nie wiem, jak to działa. Dobrze, wyjdźmy z tego. Co teraz? Gra w sieci. Pewnie Was to będzie bardzo interesować. Stwórzmy sobie nowy serwer. Jak tu widzicie, troszkę się zmieniło. Możemy pisać do wszystkich, czyli all, albo do poszczególnych graczy, którzy wejdą. Prywatną tak zwaną wiadomość. Tutaj możemy konfigurować gracza. Host. Znaczy się host konfiguruje wszystkich graczy, albo zaznaczamy Randomize Location Teams. Też się przydaje. Weźmy sobie przykładową mapę, na przykład Central Castle dla ośmiu graczy. Możemy zaznaczyć tutaj okres pokoju od zera do stu dwudziestu minut. Weźmiemy trzydzieści pięć. I tutaj jest nowa opcja, jakim jest Game Speed w Peace Time, czyli szybkość gry w czasie pokoju od jedynki do trójki i Speed Game po czasie pokoju też od jedynki do trójki. Room Settings możemy sobie dać tutaj password, jakim jest na przykład, nie wiem, paker.
I teraz już wiem, że ktokolwiek będzie chciał wejść do tego pokoju, musi wpisać hasło, a żeby znać hasło, musi chyba się ze mną skontaktować, żeby mu przekazał hasło. To jest takie coś, gdy chcecie sobie tylko ze swoimi przyjaciółmi pograć i nie chcecie nikogo z zewnątrz. Przydatne. No dobrze, no to co? Zacznijmy. Ustawimy sobie komputer. Jedynka, ósemka. Zaczynamy. Po lewej stronie widzicie log message i tutaj w tym okienku odświeżonym, jak widzicie, nawet to ładnie wygląda, pojawiają się wszystkie, pojawią się wszystkie informacje, jakie będziecie chcieli, na przykład jakiś, o, spać mi się chce, jakiś gracz, e, znaczy się ty dostaniesz powiadomienie, na przykład brakuje ci e, jakiegoś chłopa w budynku, albo jesteś atakowany, wszystko tu będzie napisane. E, tutaj ten ekran nic się prawie nie zmienił, z wyjątkiem ping i F P S. F P S pokazuje, ile masz klatek na sekundę przed monitorem, a ping pokazuje, jaki masz ping. E, tutaj znowuż jest takie drobne udogodnienie. Poprawił się design tej wiadomości. Możesz pisać do al albo do teamu, ale spać. Albo do teamu. Co jeszcze? No, wszystko działa sprawnie, jak widzicie tutaj. W pozostałych tutaj zakładkach raczej się nic nie zmieniło, więc możemy sobie wyjść z tego. Statystyki, statystyki. Jeszcze Wam nie powiem, jak wyglądają, bo nie grałem. Ogólnie muszę powiedzieć, że fajnie, że wyszła w końcu nowa wersja remake'a, ponieważ zawsze to sprawia, że coraz więcej ludzi ją pobiera. Tutaj mamy następną opcję, jaką jest powtórka, znana z poprzednich wersji. Wyjdź do menu, kontynuuj oglądanie. Tutaj możemy sobie tylko nas oglądać, albo też wszystkich. Można zwiększyć prędkość. Można też F jedenaście. I można sobie pozmieniać tutaj różne widoki. Dzięki temu można jeszcze bardziej dopasować swoją mapę do standardów.
Okay. Jak widzicie, jest tutaj bardzo dużo ustawień, których jeszcze dokładnie nam Lewin nie opowiedział, co do czego służy. Show, show balance. Czyli chyba służy to do tego balans yy, graczy. Buildings to chyba coś będzie od budowania. Overship nie powiem wam. Namesz to są chyba jakieś punkty odległości, gdzie można się poruszać. A tutaj defense, czyli, czyli odległości między przejściami bodajże. Albo nie, albo to jest chyba granica naszych działań obronnych wraz z rozwojem e, tutaj naszej wioski. Pewnie ten okręg tutaj, co widzicie, będzie się zwiększał. Tak, tak to pewnie będzie. No i co tu dużo mówić. Za jakiś miesiąc, albo nawet szybciej będziecie mogli się sami e, przekonać, jak to wygląda. Jeszcze jest troszkę błędów, które trzeba będzie poprawić, jednakże myślę, że PAKER Team razem z Lewinem i innymi graczami e, będziemy dzielnie stawiać opór wszystkim bugom i uda się, uda się poprawić tą świetną mm, grę. No to co? No to pozdrawiam wszystkich i do następnego filmiku. Cześć.